Cześć, witam wszystkich. Właśnie odebrałem wczoraj wieczorem maszynkę. Pierwsze maszynki Monocero, które teraz zaczynały teraz właśnie już trafiać do klientów. Już zaczynają regularnie schodzić z linii produkcyjnej, z tego co wiem. Ja zamówiłem akurat egzemplarz matowy. Wiem, że były dostępne jeszcze egzemplarze błyszczące, polerowane. Czy będą, nie wiem, to trzeba by było się dowiadywać już chyba u producenta. Bardzo fajne, estetyczne pudełeczko, ładnie zrobione. Całkiem solidne, mocne takie. To nie jest jakiś chiński wyrób. Nie wiem, strzelam około 20 na 20. Całość była zapakowana jeszcze w folię termokurczliwą, ale ją zerwałem, żeby się dobrać do środka. No i proszę bardzo, ukazuje się nam coś takiego. Ładna koperta, zalakowana pieczęć. Co jest wewnątrz? Nie mam zielonego pojęcia, co jest wewnątrz. Spróbuję może nie łamać tej pieczęci, a spróbuję to delikatnie jakoś otworzyć. W środku kartonik jakiś włożony. Szanowny nabywco, chciałbym Ci podziękować za zakup maszynki do golenia Monocero Husaria numer 99. Z takim numerem sobie egzemplarz właśnie zamówiłem. To, co otrzymałeś, właśnie trzymasz w rękach, to nie jest tylko maszynka, ale efekt pasji, determinacji i wzajemnej kooperacji miłośników tradycyjnego golenia z Polski. Maszynka Monocero Husaria jest pierwszą polską maszynką na żyletki zaprojektowaną i wyprodukowaną w Polsce po transformacji ustrojowej w 1989 roku. Z tego co wiem, było to też projektowane u nas, znaczy według pomysłu Monocero, ale był projekt i model do produkcji był tworzony w Polsce, w polskiej firmie. Robili to nasi inżynierowie. Pierwsze projekty maszynki trafiły do użytkowników.
One były testowane. Wszelkie sugestie były wzięte pod uwagę, zostały wzięte pod uwagę oczywiście przy produkcji następnych, przetestowane i uwzględniając wszystko, finalnie mamy takie oto produkty. Produkt. <clears throat> A więc tak, w pudełku widać jest, mamy wkład piankowy, bardzo ładnie zapakowane elementy. Tak wygląda rączka. Z taką imitacją wstęgi na kopii husarskiej.
Dowiesz się, która firma ma w tym momencie najlepszą ofertę dla Ciebie. Często już samo OC może być o kilkaset złotych tańsze.
Podstawka.
Tanio ubezpieczyć z Lublin.
Wszystko jest, tak jak mówiłem, w macie. Oraz głowica. Moja głowica to jest typu mix z otwartym i zamkniętym grzebieniem. Taka w miarę uniwersalna. Testowałem wcześniejszy egzemplarz i doszedłem do wniosku, że tak będzie najfajniej. Wszystko jest oznaczone. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać. Husaria numer 099, Made in Poland, znaczek firmowy producenta, podkładeczka. Z tego co wiem, podkładka była zrobiona po to, aby maszynka pasowała z różnymi rączkami, bo nie wszyscy będą chcieli używać akurat tej, która jest w zestawie. Mi akurat to absolutnie nie przeszkadza.
Niech będą święta, niech będą niskie ceny w Lidlu na
Całość wygląda fantastycznie.
Karkówka wieprzowa 50% taniej, 8,95 za kilogram.
I stojaczek. Tak to się prezentuje.
Szynka z tarczki 36% taniej, złoty 89 za 100 gramów. A czy jest coś o 53% taniej? Dziś w Assi. Pomarańcze deserowe 2,79 za kilogram.
Także maszynkę można zamawiać, można wejść na stronę monocero.pl i tam jest sklep, który z tego co wiem dosyć szybko się fajnie rozwija. I zamawiać też między innymi jakieś tam żyletki oraz oczywiście są dostępne inne głowice. Są głowice zamknięte, czyli obustronnie zamknięte, są też obustronnie otwarte oraz taki miks, jaki ja właśnie zamówiłem. Szczerze polecam, bardzo fajny produkt. Uważam, że każdy miłośnik tradycyjnego golenia powinien coś takiego mieć. No to by było na tyle. Trzymajcie się.